Shalom Aleichem, jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. W tym odcinku mam dla was obraz mistrza chasydzkiego, z Karlina, rabina Arona, jednego z pierwszych przywódców chasydzkich, który mimo iż nie zyskał nigdy wielkiej sławy i wiemy o nim niewiele. Chcę wam opowiedzieć o rabinie, który był jednym z fundamentów ruchu chasydzkiego i to dzięki jego upartości, dzięki jego religijności i wierze w nauki chasydzkie, chasydyzm przetrwał bardzo trudne czasy i miał dzięki temu szansę się rozwinąć, a ja mam dzięki temu szansę wam opowiadać o judaizmie. Chcę wam opowiedzieć o rabinie, który skomponował jedną z najbardziej znanych pieśni szabasowych. Kiedy rabin Aaron recytuje Shir HaShirim, chasydzi mówią, że wywołuje tym takie poruszenie w niebiosach, że aniołowie przestają śpiewać pieśni pochwalne dla Hashem, żeby posłuchać pięknej, świętej melodii rabina Arona. Rabin Aaron jako wspaniały z Karlina, uczeń Magida z Międzyrzecza, dał chasydyzm dla Litwy, dał chasydyzm terenom opanowanym przez Misnagdim, czyli przeciwników chasydyzmu. Litwa w tamtych czasach była niczym twierdza antychasydzka. Wszelkie przejawy chasydyzmu w Litwie były likwidowane w najbrutalniejszy sposób. Rabin Aaron postanowił jednak, że już czas, żeby Litwa także poznała nauki chasydzkie i radosne podejście do religii. Niestety, niewiele wiemy na temat biografii rabina Arona z Karlina. Urodził się w Janowie. Jego ojciec był szamaszem, czyli pomocnikiem rabina w tamtejszej synagodze i w domu nauki. To wuj rabina Arona zachęcił go do odwiedzenia mistrza chasydzkiego rabina Dowbera, Magida z Wielkiego Międzyrzecza. Jako uczeń Magida rabin Aaron dostał stałe zadanie przygotowywania stołu szabasowego dla Magida. Rabin zajmował się wszystkim, od chałek po wykwintne dania. Kiedy pytano rabina Arona, czego nauczył się od Magida, mówił, że zupełnie niczego. Kiedy ktoś nalegał, to mu tłumaczył, że nauczył się zupełnie niczego i mówił: nauczyłem się znaczenia, zupełnie nic. Nauczyłem się, że jestem zupełnie niczym.
Magid cenił sobie czystość duchową rabina Arona i wysyłał go do różnych wiosek, żeby ten walczył z nieczystością duchową, która te wioski otaczała. Żeby swoją osobą miejscom przynosił czystość duchową i żeby chwytać chasydzkie dusze w tych miejscowościach. Wśród ludzi znany był jako napominacz, bo miał w zwyczaju napominać Żydów, którzy łamali prawo żydowskie. W Karlinie rabin Aaron założył pierwszą społeczność chasydzką i niedługo później dostał przydomek Karliner, co do dzisiaj jest formą, jaką używa się w stosunku do chasydzkich rabinów, przywódców dynastii. Nazywamy ich dzisiaj na przykład Gerer Rebbe, Bobower Rebbe, Belzer Rebbe, Szczuczyner Rebbe czy Bojaner Rebbe. Określenie Karliner w tamtych czasach stało się synonimem chasydyzmu. Rabin Aaron pomógł wyegzekwować zestaw zasad ustalonych przez chasydów w Nieświeżu w roku 1768. Zasady te znosiły na przykład obowiązek podatkowy z ludzi najuboższych oraz z nauczycieli żydowskich. Żydzi w XVIII wieku mieli obowiązek płacić podatek od mięsa koszernego, od uboju koszernego. Podatek ten trafiał do skarbca synagogi głównej danego miasta czy okręgu, która była siedzibą rady danej społeczności żydowskiej. Nowe zasady ustalone przez chasydów zmieniły dotychczasowy porządek w świecie żydowskim, który z natury wtedy był oczywiście niechasydzki. Chasydzi chcieli wprowadzić swoje zasady, co było jedną z głównych przyczyn niezgody między chasydami a Litwakami, którzy w tamtym czasie mieli władzę absolutną w świecie żydowskim. Rabin Aaron mówił: jak mogę żyć w pokoju, kiedy naród Izraela, moi ludzie, żyją w takiej strasznej biedzie, jakby nikt ich nie chciał zauważyć i im pomóc. Zasady podatkowe ustalone przez ówczesne społeczności żydowskie były naprawdę drakońskie i powodowały, że wielu ludzi żyło w biedzie. Rabin Sznir Zalman, późniejszy założyciel dynastii Lubawicz i autor dzieła chasydzkiej literatury znanego pod nazwą Tania, mówił, że rabin Aaron z Karlina jak nikt wypełnia micwy bojaźni przed Haszem i bojaźni przed niebiosami. Mówił, że rabin Aaron miał bojaźń Bożą, jakby był przywiązany do słupa, czekając na wykonanie wyroku śmierci, jakby żołnierz mierzący z łuku stał przed nim i jakby widział grot strzały, która została wypuszczona w jego kierunku. Rabin Sznir Zalman mówił, że taką bojaźń rabin Aaron okazywał w stosunku do małych przewinień przeciwko Hashem. Jego bojaźń przeciwko większym przewinieniom przeciwko Bogu była tak głęboko mistyczna, że była ponad ludzkie pojęcie. Rabin Aaron z Karlina praktykował głęboką ascezę, co nie było dobrze widziane wśród chasydów. Regularnie pościł, a mimo to napisał kiedyś w liście: Częste posty, praktyki ascetyczne i zanurzanie rytualne w mykwie są niczym narzędzie w ręku złej inklinacji. Żeby tylko odciągnąć nas od studiowania Tojra, odebrać ciału siły, żeby nasze modlitwy przychodziły nam z ogromnym trudem oraz żeby pomieszać nam nasze myśli. Zalecał swoim uczniom, żeby nauczyli się zamykać w samotności, że powinni raz w tygodniu zamknąć się w pokoju i poddać się postowi w samotności. Wtedy też przemyśleć swoje przewinienia i zagłębić się w poczuciu skruchy i oczywiście w studiowaniu Tojra. Zalecał też, żeby głośno wyznać codziennie swoje grzechy Bogu i błagać Go o wybaczenie. Rabin Aaron z Karlina był pierwszym, który usystematyzował pewne wytyczne, jeśli chodzi o praktyki i życie chasydzkie. Wprowadził on na przykład wśród chasydów absolutny obowiązek studiowania Haguda, czyli niedotyczące stricte religii teksty żydowskie, takie jak dyskusje rabinów, które pojawiały się w klasycznej literaturze żydowskiej. Przede wszystkim, które pojawiały się w Talmudzie i Midraszu. Ogólnie rzecz biorąc, Aguda jest takim zbiorem tekstów rabinicznych, które zawierają folklor, opowieści i przekazy historyczne, nauki o moralności i praktyczne porady z różnych dziedzin codziennego życia żydowskiego, od biznesu po medycynę. Aż chce się powiedzieć, że są to wszystkie te teksty, które dotyczą Żydów, ale nie są stricte połączone jakoś z religią. Jedną z jego nauk, bazujących na wersecie z Tojra, mówiącym o drabinie, której jeden koniec stał na ziemi, a drugi sięgał nieba, było coś, co powtarzał każdemu hasydowi. Jeśli człowiek stoi na ziemi pewien świadomości swojej wiary w Boga, to jego umysł dosięga niebios. Rabin Aaron z Karlina pozostawił po sobie coś, co zna absolutnie każdy chasyd. Pozostawił coś, co zna każdy chasydzki dom. Coś, co jest tak nierozłącznym elementem szabasu, jak gefilte fish i chałka. Rabin skomponował jedną z najbardziej, jak nie najbardziej znaną pieśń szabasową, śpiewaną tradycyjnie w domach chasydzkich. Choć dzisiaj ta melodia tak naprawdę słyszana jest chyba w każdym żydowskim domu w czasie szabasu, a w zasadzie przed szabasem powinienem powiedzieć. Nazywa się ona Kachew Sois Noam Shabbos. Ta pieśń jest jedyną szabasową, oryginalną pieśnią wywodzącą się z chasydyzmu. Tekst tej pieśni niesie ze sobą atmosferę tęsknoty zakorzenionej w kabale. Sam Szabes jest w niej opisywany jako partner ludu Izraela jednoczącego się z Bogiem. W swoim testamencie rabin zapisał: Proszę, żeby pochować mnie w samotności. Chcę, żeby wkoło mojego grobu w odległości minimum 2 metrów w każdą stronę nikt inny nie był pochowany, chyba że będzie to ktoś, kogo ja sam bym chciał mieć za sąsiada.
Ktokolwiek chce o mnie mówić źle, dostaje na to moje pozwolenie, ale niech będzie świadomy, że jeśli skłamie, to osądzi go za to sąd niebiański. Proszę postawić macejwę 7 dni po mojej śmierci oraz proszę, żebyście nie używali żadnych honorowych tytułów w stosunku do mnie w inskrypcji macejwy. Rabin Aaron zmarł w trakcie Chol HaMoed, dni półświątecznych święta Pejsach w wieku 36 lat. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem. Teraz już wiesz, kim był mistrz chasydzki, rabin Aaron z Karlina. L'chaim.